Cześć widzowie, witam Was serdecznie z tej strony PokeKapi. Witam Was dzisiaj w odcinku kolejnym z Mystery Packa. Tym razem będziemy mieli Mystery Pack ze sklepu Pikashop. Więc zapraszam Was do linku w opisie. Podlinkuję Wam ten produkt. Uważam, że jest bardzo dobrym produktem. Oczywiście zapraszam Was również do linków w opisie, do mojego Discorda, zapraszam do mojego Instagrama i oczywiście, jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć, zapraszam na Buycoffee. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Ok, a ja bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do stoliczka i zobaczmy sobie, mam tutaj oto paczuszkę, więc zacznę od openingu tej paczuszki. <clears throat> Więc jest to paczuszka ze sklepu Pikashop, Mystery Paczek. Więc zobaczymy, co tutaj będziemy mieli w środku. Ok. To tak się prezentuje Mystery paczuszka. Ok. Zobaczę tutaj, co to jest jakieś. Ok. Dostaliśmy oczywiście jakieś gratisiki. To zaraz sobie zobaczymy. I tutaj coś mamy jeszcze. Jeszcze jakiś gratisik jest. O kurde, zobaczcie widzowie, co ja dostałem tutaj. Taką kartkę z Charizardem. No, kartka bardzo ładna. Takie zdjęcie, karteczka. No okej. Super. Dobra, to sobie odłożę z boku. Tam jest jakiś kodzik promocyjny. Ok. Mamy oczywiście naklejeczki z Pikashopu, ze sklepu. To sobie niech tutaj leżą. Niech sobie Eevee Lucję i Eevee niech pilnuje. I dostaliśmy jakieś tutaj jakąś karcioszkę. Zobaczmy, co to będzie za karcioszka. Ok, mamy Professor Research i mamy Floggers, chyba taka to, chyba to się Floggers nazywa. I to są chyba chińskie karty, tak mi się wydaje. Albo japońskie, nie wiem, mogę się mylić. Dobra, to tam nie zgaduję. Dostaliśmy dwa gratisiki. I to jest tak, to będzie chińska karta, to będzie japońska. Bo chińskie mają taki sam tył jak nasze angielskie karty. Ok, czyli mamy kartę do kolekcji, bardzo fajnie, bo na pewno tej karty nie posiadam, czyli będzie do kolekcji. Chińskich kart w ogóle nie posiadam, więc to jest moja pierwsza karta. Ok, jeżeli tutaj by ktoś chciał wejść na Google, ocenić. Ok, mamy przed sobą Mystery paczuszkę od Pikashopu. Ok, także lecimy do openingu tej paczuszki.
Z tego co wiem, to znajduje się tam chyba ileś x ilość boosterków. Ok. Zaraz sobie przeliczymy te boosterki. Zobaczcie, zobaczymy wszystkie. Tylko trzeba to wszystko pootwierać. Dokładnie zapakowane. Żeby oczywiście kartom się nic nie stało. Oj, przepraszam Was. Dobra, te foliki sobie zostawią, mi się przydadzą. Więc jak najbardziej. Mamy na pewno Shiny Treasure. Stellar Miracle chyba to jest. A nie, Night Wonder, o przepraszam. Mask of Change. Wild Force. Tu mamy Electric Breaker. A to jest kurde Future. Kurde, nie pamiętam tego dodatku. Nie pamiętam. Future Flash, jakoś tak? Nie pamiętam właśnie, kurde, tego nazwy. I sprawdźmy, co mamy dalej. I dalej mamy tak. To jest Rolling. Nie, kurde, nie pamiętam. Już też zapomniałem. Tutaj mamy Paradise Dragon. To jest ten Stellar Miracle. Crimson Haze. I to jest Cyberdodge. Ok, czyli mamy łącznie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamy łącznie 11 boosterków i mamy tutaj jakieś karcioszki. <clears throat> Sprawdźmy sobie, co to będą za karcioszki. Ok, no, zobaczmy. Mamy 3 karty. Ok, i wszystkie mają takie. To wyciągnę wszystkie i po kolei sobie zerkniemy na te karciochy. Co to będą za karcioszki? Oby było coś fajnego. Dobra, to lecimy z pierwszą kartą. O, mamy Sudowoodo! O jacie, to jest jeden z moich ulubionych Pokemonów. Ale trafiliśmy, pięknie. Piękna karta. O jacie. Ale traf, no to, no kurde, nie spodziewałem się. Mega, mega fajnie, fajna karcioszka. Druga karcioszka. O, proszę bardzo, mamy Poliwhirla ze 151. I trzecia karcioszka. I mamy Larvestę z dodatku. To jest chyba dodatek SV8, czyli to będzie Electric Breaker albo Paradise Dragon, właśnie już nie pamiętam. Zaraz sobie to zweryfikujemy. Ale mega, mega karty udało mi się trafić. No ten Sudowoodo to jest totalny sztos, no. Super, że ją trafiłem. O ja, zaraz leci do top loaderka od razu. Ta karcioszka.
Bardzo fajnie. No zobaczcie, piękna jest ta karta, te Sudowoodo takie, no w sumie tak bardzo w tle się wciela w rolę w sumie, jest drzewkiem. No mega karta, bardzo się podoba. Bardzo dziękuję, że takie udało mi się fajne karczeszki wyrwać. No i mamy 11 boosterków, czyli fajny opening się zapowiada dzisiaj. No lecimy z pierwszym. Liczymy oczywiście na to, że tutaj też trafimy jakieś fajne dropy. To by było ekstra. Sprawdźmy. Jedna karta przełożona oczywiście. I mamy Vikavolt, Victini, Nazelf, nie pamiętam jak się ten, i Biankę. No niestety, pierwszy boosterek na otarcie bez dropu. Oto teraz Crimson Haze. Fajny dodatek. Także sprawdźmy, co nam tutaj Crimsonic przygotował. Mamy Glaceona, Karateker, Slugma, Fogager, no i Lucian. No niestety bez dropiku. To lecimy. Stellar Miracle. Proszę bardzo. I Terapagosik. Poprosimy Terapagosika. Będzie bardzo fajnie. Mamy Dubwool. Nie pamiętam. Też nie pamiętam. Phalanx i Veluza. No, kurde. Trzy boosterki i trzy puste. Paradise Dragon. Lecimy. Sprawdźmy. Sprawdźmy, sprawdźmy. Ok. Mamy Bruxish, Trapinch, nie pamiętam, też nie. O, i mamy Black Kyurema, proszę bardzo, mamy pierwszy dropek. Bardzo fajny. O jacie, dobrze, mamy chociaż już jeden dropik, jest. Coś jest, udało się trafić, pięknie. Pięknie, pięknie. Także zapraszam Was jeszcze raz, widzowie, do sklepu Pikashop po takie oto fajne mystery paki, gdzie macie gwarantowane 3 karty, chyba Illustration Rare, chyba tak, tak mi się wydaje, że tam są 3 gwarantowane. No i macie 11 boosterków, czyli okazję na wydropienie jakichś fajnych karcioszek z różnych setów. O tyle to jest fajne, że jak ktoś nie otwierał na przykład jakichś tam dodatków japońskich, to właśnie dzięki takiemu mystery packowi możesz sobie otworzyć jakieś tam boosterki, których nigdy... O, i mamy, proszę, Illustration Rare, ale jaką piękną tą kartę mamy. Tutaj proszę, Veluza ze Staryu. No piękna karta. Mega, mega. No odłożę sobie tutaj, bo się oczywiście znowu nie przygotowałem w koszulki. Zawsze zapomnę. Bo zawsze miałem tutaj z boku stanowiska swojego. No i niestety nie uzupełniłem ich, więc po odcinku sobie wszystko wleci w koszuleczki. To teraz mamy Future Flash boosterek i lecimy.
Także zobaczmy. Onix, piękna karta. I Porygon, chociaż Holua. Okej, no tak jak mówiłem, więc fajnie, jak ktoś na przykład nie otwiera jakiegoś tam dodatku w ogóle. Ojej, przepraszam. To ma okazję na przykład. Ja jeszcze nie otwierałem Electric Breakera w ogóle. Czyli dzisiaj to będzie mój pierwszy boosterek Electric Breaker w życiu, więc liczę na to, że coś uda się trafić. Liczę na Pikachu oczywiście. I mamy Paldański Tauros, Glimmora, Helioptile, Seal i mamy chociaż Palossanda, chociaż mamy EX-aka, więc bardzo fajnie, bo no mówię, tak jak, że nic nie otwierałem, czyli mam pierwszego EX-aka z tego dodatku japońskiego. Zostały mi 4 boosterki i wam powiem, widzowie, że mam 3 dropy, 2 EX-y, 1 Illustration, więc wydaje mi się, że jest bardzo dobrze. Ok, lecimy teraz z Wild Force'em i tutaj też liczymy na jakiegoś dropa. I mamy Wapnie, proszę bardzo, kolejny EX-ak. Ale nam dropi, czyli mamy 4 dropy już z boosterów. No, mi się wydaje, że całkiem, całkiem dobrze. To lecimy teraz sobie z boosterkiem kolejnym, ale niestety ten boosterek nam nie przyniósł żadnego dropa. Także wydaje mi się, że bardzo, bardzo fajny, fajny, fajny produkt, fajny mystery pack, więc polecam Wam go serdecznie. Link będziecie mieli w opisie oczywiście. Także mi się wydaje, że warto, warto wejść i sobie zakupić. Fajna niespodzianka, całą chwilę wiesz, otwierasz inne boosterki, także no ten, jak to się mówi, ten efekt niespodzianki jest zachowany. Także dobra, lecimy z kolejnym boosterkiem. Ok, a tutaj chyba się 3 karty przekładało. To jest Shiny Treasure i mamy pięknego Snorlaxa, Liścik, Bisharp, Toxic, Ralcik, Frigibax, Veluza, Mimikyu, Oinkologne. No i niestety ten boosterek jest tylko gwarantowany i Eksiak, czyli no okej, mamy generalnie bardzo fajne dropy trafiliśmy. Moim zdaniem uważam, że no oczywiście te gwarantowane karty to jest sztosik. Chyba trafiłem bardzo dobrze, no potem Power League też ze 151. Uważam, że bardzo dobre karty mi się udało trafić. Te Illustration Rare'ki. To sobie w top loaderek je wrzucimy. Także zobaczcie jeszcze raz, co udało nam się trafić z Mystery Packa. To oto 3 karty. No z tej karty jestem bardzo zadowolony, no bo uwielbiam Sudowoodo i tej karty nie miałem ani wersji angielskiej, ani japońskiej. To jeszcze mi zostało do zakupienia sobie w wersji Angielskiej. No i takie udało mi się trafić dropy. Miał Skaratkę, Wugtrio, Black Kyurem, Palossand, no i ta Veluza zestawił. Bardzo piękna karta. Jeszcze raz zapraszam Was do wszystkich linków w opisie, na mojego Instagrama, Discorda, na Buycoffee, jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, bo już w styczniu będzie losowanko. I zapraszam oczywiście do sklepu Pikashop po japońskie boosterki, po japońskie takie mystery packi. To by było na tyle. Zostawcie łapę, subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Lecę po 1000 subów, nie zatrzymuję się. Dziękuję Wam za wsparcie. Cześć!